Zobaczcie, co się dzieje tutaj w Xiaomi Y U siedem czy Y U siedem. Tu jest taki projektor przed nami. Zobaczcie, że to się, nie wiem, czy widzicie, to się rusza, bo to jest właśnie projektowane i zobaczcie, że ta wydra tam wychodzi. Mimo że ona ma być zaprezentowana oczywiście na tym panelu, tak jak siedzimy, to ona jest, ona jest w trzy D. To jest niesamowite, jak to jest zrobione. Tutaj oczywiście mamy ambient light. System działający świetnie. Bezprzewodowe ładowanie po obu stronach z wentylacją. Podłokietnik. Co tutaj mamy? Czy to się otwiera? Nawet nie wiem, czy to się tutaj otwiera. W każdym razie jakość wykonania tego samochodu jest niesamowita, powiem Wam. Auto jest jednym z moich faworytów od tego momentu.